No z tą ucieczką to było tak, że jako młody chłopiec uciekałem również fizycznie do miejsc takich jak park. Siadałem na takich popularnych, jak to się mówi, ławeczkach. Tam wyciągałem swój ołóweczek, jakąś karteczkę i spisywałem swoje myśli. I one w jakiś sposób mnie rozluźniały. One mi dawały poczucie, że nie jestem sam, że mam się komu w jakiś sposób wyspowiadać albo wypowiedzieć swoją historię, chociaż to była historia moja i dla moich wewnętrznych potrzeb, dla mojej szuflady. Walczyłem o każdy dzień w tym, że chciałem go zmieniać, chciałem zmienić siebie, chciałem zmienić świat. I dlatego buntowałem się przeciwko wielu rzeczom, sytuacjom, które nie były według mnie dobre, sprawiedliwe. I to był mój taki bunt. Bunt wewnętrzny, który chciałem również rozlać na bunt innych osób, żeby nie akceptowali wszystkiego tego, co po prostu daje życie i to, co leci, ale również potrafili sobie wywalczyć jakąś ścieżkę, jakąś drogę, którą mogliby podążać ku czemuś. Ludzie obawiają się samych siebie, więc próbują się zasłaniać czymś, co ich wizerunek polepszy, czyli samochodem dobrej marki, smartfonem dobrej marki, telefonem dobrej marki, wszystko, co jest markowe, ciuchem dobrej marki. I wtedy nadrabiają swoją wewnętrzną słabość poprzez rzeczy, które za nich mają przemawiać lepiej niż oni sami.